Król życia, wygrał życie, twierdził. Dużo naszych znajomych nawet nam oferuje, kupował N F T, sprzedawał N F T. Czy on jest tak naprawdę diamentem?
To jutro zostaniesz zerem na koncie. W co nie inwestować w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Nasz subiektywny przewodnik o tym, w co warto, a w co nie warto inwestować w tym roku. Nazywam się Marcin Ostaszewski.
Nazywam się Sebastian Mikulewicz.
Jesteśmy prawnikami dla przedsiębiorców. Sebastian, wiemy o tym, że bardzo mocno w zeszłym roku pękła bańka na krypto, problemy, dziewięćdziesiąt procent spadki i tak dalej. Powiedz mi proszę krótko dla naszych słuchaczy, czy warto, czy nie warto inwestować w krypto i w N F T?
Ja powiem tak, jak zawsze mówimy naszym znajomym, jeżeli już inwestujecie w krypto, w N F T, cokolwiek, to inwestujcie nadwyżki, to co Was nie zaboli, jeżeli stracicie. Krótki przykład. Nasz kolega w zeszłym roku szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia godzin dziennie siedział na forach, kupował N F T, sprzedawał N F T. No, król życia, wygrał życie, twierdził. To był styczeń zeszłego roku. Spotkaliśmy się miesiąc temu, powiedział nam, że ma pięćset tysięcy kredytów, które zaciągnął na zakup N F T i na zakup, e, kryptowalut. Na tą chwilę niestety, ale jest już w restrukturyzacji. Więc zastanówmy się, czy mamy takie środki, które chcemy zainwestować, a tak naprawdę, które chcemy zaryzykować. Bo mówmy zawsze, że inwestycja to jest ryzyko. Marcin, co ty na ten temat sądzisz?
Tak, to jest taki... Ja nie mówię, żeby nie inwestować, ale inwestować z głową, tak jak mówisz. Nie zaciągać zobowiązań na inwestowanie w krypto i w N F T. Druga rzecz to to, co się teraz dzieje na rynku, co słyszeliśmy przy aferze GetBack i to, co się teraz dzieje z bankami, to są obligacje korporacyjne od prywatnych też instytucji. Pamiętajmy o tym, że obligi, obligacje to jest zawsze też ryzyko. Dostaniemy oczywiście w jakimś konkretnym czasie, powiedzmy, nie wiem, za dwa, za trzy lata, jeżeli będzie zapadalność obligacji, odsetki plus kapitał, który zainwestowaliśmy, ale jakie mamy zagrożenia? Nigdy nie wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja danej spółki ekonomiczna, czy na przykład ta spółka nie złoży nam za trzy lata wniosku o ogłoszenie upadłości i nie odzyskamy nic, a jeżeli już się bawimy w obligacje korporacyjne i chcemy w nie inwestować, to sprawdzajmy, jakie będzie zabezpieczenie tych obligacji, bo jeżeli to jest twarde zabezpieczenie, jakaś dobra nieruchomość jest zabezpieczeniem tych obligacji, przeszacowaliśmy ryzyko, ok, ale jeżeli to jest zabezpieczenie na pakiecie wierzytelności, powiedzmy, nie wiem, z Bułgarii czy z Rumunii, no to może się dwa razy zastanówmy, czy takie obligacje korporacyjne na pewno przyniosą nam zysk, czy na tym stracimy. To jest taka moja ostrożna rada w inwestowaniu w obligacje korporacyjne.
A w twojej ocenie jakie są odsetki, które są takie usprawiedliwione i
Myślę, że kilka procent, na pewno nie dwadzieścia pięć procent, bo wiem, do czego pijesz, do dawnych różnych obligacji dostępnych na rynku. dwadzieścia pięć procent to troszkę dużo.
to chyba się nie bilansuje, prawda?
Mo- może się nie zbilansować. Może się nie zbilansować. No dobrze, powiedz mi, w co ty byś uważał w, w, w inwestycjach?
Znaczy ja na pewno nie zainwestowałbym w kamienie szlachetne. Teraz jest dużo głosów, dużo firm zaczęło się tym zajmować. Dużo naszych znajomych nawet nam oferuje inwestycje w kamienie szlachetne. Natomiast ja jakby prześwietliłem troszeczkę rynek tych kamieni szlachetnych i oczywiście są i kamienie białe, i kolorowe, na które na te kolorowe najczęściej namawiają różni pośrednicy, różne firmy, które się rzekomo tym zajmują. Tylko pamiętajmy, że to jest rynek w ogóle nieregulowany. Tak naprawdę nie wiemy, co kupimy. Czy kupimy cyrkonię, czy kamyczek z plaży, z Bałtyku, tak? To certyfikat, który dostajemy, jest to certyfikat zalaminowany, tak naprawdę nie możemy go dotknąć, a sprzedający zazwyczaj mówi, że ten diament czy ten brylant, który tam jest też zalaminowany, to w momencie otwarcia już straci wartość. Diament zalaminowany razem z certyfikatem, to jak macie sprawdzić, czy on jest oryginalny, czy on jest tak naprawdę diamentem, czy jest zwykłym kamyczkiem? Więc zastanówmy się, czy w to inwestować. Ja rozmawiałem ostatnio z podobno bardzo dużym pośrednikiem w kamieniach szlachetnych i spytałem go, jaka jest stopa zwrotu w tym roku. Stopy zwrotu w tym roku nie ma. Rynek kamieni się załamał. I co teraz powie taki, taka osoba, która nabyła taki kamień na flipa, bo można go nabyć na flipa? No niestety, nie zarobił, stracił. Więc zastanówcie się, zastanówcie się, w co inwestujecie i czy warto w to inwestować. Zobaczcie też historycznie pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, jak dany kruszec, surowiec, czy tak jak Marcin mówił wcześniej, obligacje, jak wyglądały. Czy, czy nie są to nowe podmioty, które powstały teraz na tą chwilę, żeby Wam coś zaoferować, na czym się tak naprawdę nie znają. Marcin, co o tym sądzisz?
To bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, co mówisz. Ja myślę, że też takim punktem, na który my bardzo zwracamy uwagę, to jest inwestowanie na rynku Forex, który jest bardzo nieprzewidywalny i trzeba naprawdę znać się na walucie, żeby w ten rynek inwestować, ale co ważne, to jest już tip dla wszystkich słuchających. Jeżeli dzwoni do nas jakiś sprzedawca, oferując nam produkty na Forexie, że dzisiaj jest super okazja, proszę kupić tyle, a jutro pan tyle sprzeda i pan tyle zarobi i przez jeden dzień, drugi to się uda, no to naprawdę chapeau bas, że tak są też sprzedawcy. To ja proponuję przede wszystkim zobaczyć, co to za sprzedawca i co to za firma, bo zdarzają się takie firmy zarejestrowane na Wyspach Marshalla, które dzisiaj obrócą Twoją gotówkę, a jutro zostaniesz zerem na koncie. Także ostrzegałbym przed rynkiem też forexowym i przed sprzedawcami, szczególnie takimi dzwoniącymi jako call center. Natomiast przewrotnie na koniec, taką zrobimy kontrę, w co warto inwestować. Powiedz, Sebastian, co Ty myślisz o inwestowaniu na dwa dwadzieścia trzy?
Znaczy, ja może powiem, w co ja inwestuję, nie w co myślę, że będę inwestować i to jest, posłuchajcie, jeżeli skorzystacie, super, jeżeli nie, każdy ma swoje zdanie. Ja inwestuję w złoto, w monety złote, inwestuję w nadpłatę kredytów, nadpłacam kredyty, które mam, aby zmniejszyć sobie saldo zadłużenia. Odkładam też na poduszkę finansową, tą, o której zawsze Wam mówimy. Bo jeżeli mam poduszkę sześciomiesięczną, a mogę mieć dwunasto-, dwudziestoczteromiesięczną poduszkę finansową, to się naprawdę łatwiej śpi.
No i e, chyba takim ostatnim elementem, w który inwestuję chociaż długoterminowo, są to obligacje skarbowe. Czy inwestować? Każdy podejmuje tę decyzję. Są to długookresowe inwestycje, natomiast zabezpieczone przez Skarb Państwa.
Tak, moim zdaniem myślę, że takim najważniejszą inwestycją to jest teraz nadpłata kredytów hipotecznych i to się realnie opłaca, żeby zmniejszyć sobie te zobowiązania hipoteczne, ale klikać nie zmniejszenie rat, tylko zmniejszenie okresu trwania kredytu hipotecznego, bo to się nam najbardziej, zakładam, opłaci finansowo. No i myślę, że ta poduszka finansowa. Traktujmy poduszkę finansową jako inwestycję, a nie jako tylko po prostu odkładanie pieniędzy. No i zgadzam się, obligacje skarbowe dwu- czy czteroletnie na pewno są to rzeczy, które ochronią nasze finanse i są bezpieczne. Co by się mogło wydarzyć? Wniosek o ogłoszenie upadłości państwa. Zakładam, że takie rzeczy się nie staną.
Super. Dziękujemy Wam za uwagę. Zapraszamy do oglądania odcinków na naszym kanale.
Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Pozdrawiam, cześć.
Hej.